Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie dzisiaj ze spacerku, z bardzo ważnym przesłaniem, z przesłaniem takim otrzeźwiającym i dającym dużo do myślenia, a więc kochani, czasami jest tak, że wszechświat odpowiada na nasze prośby. Na przykład chcę być chroniona, chcę być zaopiekowana, poprzez wykreowanie takich zdarzeń w naszym życiu, które nam się na pierwszy rzut oka w ogóle nie podobają. Absolutnie nie mamy na to zgody. Przy czym w energii pokazuje się to jako spełnienie naszych próśb. I taki właśnie przykład, bardzo prosty, banalny, ale jakże ważny. Gdybym dzisiaj była 5 minut wcześniej w pewnym miejscu, to bym utknęła w windzie. <laughs> Tak by się to stało. Ale że 5 minut później się jakby pojawiłam w tym miejscu, okazało się, że to nie ja utknęłam, ale ktoś inny. I teraz <laughs> oczywiście to nie jest tak, że ja się cieszę, że komuś innemu to się wydarzyło, ale w energii było proszone: chcę być chroniona, chcę być zaopiekowana, chcę być otulona od wszelkich dziwnych wydarzeń i niech to się dopełni. I to się właśnie dopełniło. Choćby poprzez taki prosty przykład, który właśnie Wam opowiedziałam. Wiecie, tak należy czytać znaki od Wszechświata. Znaki od Wszechświata to nie są tylko monety, piórka i nie wiadomo co jeszcze. Znaki od Wszechświata to są czasami takie wydarzenia, które na pierwszy rzut oka w ogóle nam się nie podobają. Nie mamy na to naszej zgody, ale patrząc właśnie w energii, okazuje się, że to najgorsze, co mogło się zrealizować, jest Twoim wybawieniem, jest Twoją ochroną. Ja nawet miałam przez chwilę takie poczucie, spóźniłam się, tak nie powinno być. A widzicie? A właśnie miałam się spóźnić, żeby nie utknąć w tej windzie. No. Także to tyle ode mnie. Ja, kochani, lubię mówić na własnych doświadczeniach, więc niech się dzieje. Jestem autentyczna i to jest wartość dodana tej przestrzeni. Buziaki dla Was i papa.